Leszczyńska Spółdzielnia Mieszkaniowa ogłasza przetarg nieograniczony na roboty drogowe, przebudowę, remont nawierzchni dróg, chodników, parkingów, naprawę dróg po zimie, roboty instalacyjne, remonty instalacji sieci gazowych, wodno-kanalizacyjnych, ogrzewania oraz usuwanie awarii, roboty murarskie, remont balkonów, posadzek, remont elewacji, montaż daszków i roboty dekarskie, remonty pokrycia dachów, wiatrołapy, daszki, naprawy punktowe, włazy, rury wywiewne. Oferty należy zgłosić w siedzibie zamawiającego przy ulicy Sułkowskiego 46 w Lesznie do 5 marca do godziny 9 w sekretariacie. Otwarcie ofert nastąpi 5 marca o godzinie 9:10 w siedzibie zamawiającego w sali konferencyjnej. Ogłoszenie i regulamin przetargu zostały wywieszone na tablicy ogłoszeń w biurze spółdzielni przy ulicy Sułkowskiego 46. Dokumentację przetargową należy pobrać ze strony internetowej lsmleszno.com.pl. Postępowanie przetargowe nie podlega ustawie Prawo zamówień publicznych i jest prowadzone w trybie przetargu nieograniczonego i negocjacji na podstawie regulaminu ustalającego zasady organizacji przetargów w Leszczyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Zamawiający zarząd spółdzielni zastrzega sobie prawo do unieważnienia w całości lub w części przetargu i zakresu rzeczowego robót bez podania przyczyn.